Mam w ręce dwie pozycje tej samej autorki i z tym samym logo. Pytanie, co je różni? Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym trochę nawiązać do Zooma, webinaru, jak zwał, tak zwał, który mieliśmy z Ulą Falkowską w ostatni poniedziałek, w czasie do którego staraliśmy się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ta pozycja, czyli sekret Rhondy Byrne, raczej szkodzi niż pomaga, a wcale nie mówiliśmy o tym, że Rhonda Byrne raczej szkodzi niż pomaga. I to między innymi różni te dwie pozycje. Ale teraz przejdźmy do sedna. Otóż Rhonda Byrne nagrała najpierw film pod tytułem Sekret, który to film obejrzało na świecie tak naprawdę między 500, 700 milionów a miliardem ludzi. Takie są oficjalne dane. Pewnie tak naprawdę obejrzało ich więcej. Potem wydała tę książkę i wiele osób po przeczytaniu tej książki czy po obejrzeniu filmu doszło do wniosku, że prawo przyciągania nie działa, a jeżeli działa, to nie dla nich i że to w ogóle jest jedna totalna bzdura i tak dalej, i tak dalej. I szczerze powiedziawszy, trudno nie przyznać im racji, dlatego że zacytuję fragment wstępu z tej książki, czyli z Sekretu. A dodam, że wiele osób, które jakby spotkało się, zetknęło z prawem przyciągania, zaczęło od sekretu i skończyło na sekrecie i to niestety był pewien błąd. Teraz zacytuję fragment ze wstępu z tej książki. Otóż po tym, jak film zaczął się rozchodzić, gdy obiegł świat, zaczęły napływać relacje o cudach. Ludzie pisali o uwolnieniu się od chronicznego bólu, depresji i chorób. O tym, że po raz pierwszy po jakimś wypadku stanęli na nogi, a nawet podnosili się z łoża śmierci. Otrzymaliśmy tysiące relacji o tym, jak sekret pozwolił zdobyć ogromny majątek, a w skrzynkach na listy pojawiły się nieoczekiwane przekazy pieniężne. Ludzie posługiwali się sekretem, by zdobyć wymarzony dom, partnera życiowego, samochód, etat i awans, nie mówiąc już o tym, że wiele firm i przedsiębiorstw przeżyło odrodzenie w ciągu kilku dni po zastosowaniu sekretu. Poznaliśmy wzruszające historie o zakłóconych relacjach z dziećmi i odzyskaniu harmonii rodzinnej dzięki sekretowi. I tak dalej, i w tym duchu. I ja się wcale nie dziwię, że jak ktoś przeczytał coś takiego i doszedł do wniosku, że stosowanie tego, o czym pisze pani Rhonda Byrne, a właściwie jednej strony tak naprawdę prawa przyciągania, o czym pisze w tej książce, nie działa dla nich, no bo nie zarobili tego miliona w 2 tygodnie, firma, która była bliska bankructwa, nagle nie stała się blue chipem notowanym na wszystkich giełdach i kurs nie wystrzelił o 1000%, a wręcz sytuacja mogła się pogorszyć, albo nie znaleźli w ciągu miesiąca swojego wymarzonego partnera i tak dalej, i tak dalej. Mogli dojść do wniosku, że coś z nimi jest nie tak, że no, przecież to niby takie proste, wydawałoby się tutaj tysiące firm czy tysiące ludzi, takie sukcesy, no i to wszyscy pisali do pani Rhondy Byrne, a to tak naprawdę dla osób, które się z tym zetknęły, niekoniecznie tak zadziałało. Co więcej, wiele osób, no również z tych, z którymi rozmawiałem, mówi, że dopóki nie poznały sekretu, a stosowały go niejako intuicyjnie, to im to lepiej wychodziło niż po przeczytaniu tej książki czy obejrzeniu tego filmu. No i powtarzam, nie ma się co dziwić, dlatego że w sekrecie jest tak naprawdę pokazana jedna strona prawdy. I potem mam wrażenie, czy razem z Ulą Falkowską mamy wrażenie, że pani Rhonda Byrne zaczęła się z tego nieco wycofywać i zaczęła pisać bardziej prawdę w swoich następnych pozycjach. Jedną z nich jest książka pod tytułem Nauki na każdy dzień, która to książka jest dużo lepsza moim zdaniem, tylko że mało kto po nią sięgnął, bo nie stała się tak popularna, nie jest podparta żadnym filmem ani wielkim marketingiem. Natomiast zacytuję kilka rzeczy, które Rhonda Byrne tutaj pisze, dobrze? Wykorzystujesz sekret przez całe życie. Nie było chwili, w której przestałbyś z niego korzystać. Używasz go do zdobywania zarówno tego, czego chcesz, jak i tego, czego nie chcesz. Każda osoba, zdarzenie, okoliczność przychodzi do ciebie na mocy prawa przyciągania. A, widzicie, to o to chodzi. To może też być tak, że przyciągamy coś, czego nie chcemy. Wcześniej pani Rhonda Byrne w sekrecie o tym ani nie pisała, ani nie mówiła. Teraz kolejny fragment. Prawo przyciągania przypomina gigantyczną kserokopiarkę, która kopiuje każdą twoją myśl i uczucie. Jeżeli w twoim życiu dzieją się rzeczy niepożądane, znaczy to, że nie uświadamiasz sobie tego, co myślisz i tego, co czujesz. Stań się świadomy swoich uczuć, a będziesz mógł je kontrolować. W jaki sposób? Stwarzaj myśli, które poprawią ci samopoczucie. Pamiętaj, że nie można myśleć dobrze i czuć się źle, gdyż twoje uczucia wynikają wprost z twoich myśli. Czyli może być też źle. I kolejna rzecz. Prawo przyciągania jest nieomylne. Każdy dostaje to, o co prosi. Choć nie każdy zdaje sobie sprawę, że zazwyczaj prosi o to, czego nie chce. Prawo to odznacza się pięknem. Odpowiada i daje nieustannie, byśmy mogli doświadczyć naszego życia.
I to jest dużo bardziej prawdziwe i o tym mówiliśmy między innymi w czasie naszego Zooma. I to jest to też, o czym mówiłem w wideo wprowadzającym do tego poprzedniego Zooma, czyli przytaczałem słowa Kazimierza Górskiego, trenera Orłów Górskiego, naszej najlepszej reprezentacji piłkarskiej, który mówił, że mecz można wygrać, przegrać albo zremisować. Tutaj Rhonda Byrne pisała, że można tylko wygrać, a tutaj pisała, że również można przegrać. I to jest też to, o czym mówiłem w tym wideo, że generalnie my powinniśmy dbać o to w dużej mierze, żeby nie przegrać meczu swojego, czyli innymi słowy, nie przyciągać tego, czego nie chcemy. A tak naprawdę, i staraliśmy się to wyjaśnić w czasie Zooma, dużo częściej przyciągamy to, czego nie chcemy. Dlaczego? Dlatego, że dużo częściej o tym myślimy. A nasze myśli, których mamy 60 tysięcy dziennie, są o tyle istotne, one nie każda z nich się materializuje i nie każda może się zmaterializować, bo to byłoby po prostu niemożliwe. Ja mogę sobie teraz pomyśleć, że tutaj lądują kosmici, tylko że ja w to nie wierzę, dlatego kosmici tutaj nie lądują. Natomiast przede wszystkim materializują się te myśli w naszej rzeczywistości, które podpieramy niejako swoimi emocjami i wyobrażeniami. I silnymi najlepiej, i wiarą. I bardzo często, jeżeli wierzymy, a wiele osób wierzy w to, że coś złego może się wydarzyć, wyobraża to sobie, wkłada w to jakieś emocje, no, również negatywne, to potem na zasadzie prawa rezonansu czy odbicia w zwierciadle, to się w ich życiu pojawia. I pamiętajmy o tym, natomiast pamiętajmy też o czym mówiłem, że twórz, czy co pisała Rhonda Byrne, że twórzmy sobie dobre myśli, bądźmy tego świadomi, bo świadomość w tym wszystkim jest podstawą. I zachęcam Was do następnych Zoomów i webinarów. Według mojej najlepszej wiedzy najbliższy będzie już w poniedziałek 26 kwietnia, ale szczegółów poszukujcie na naszych fanpage'ach. Natomiast na koniec chciałbym jeszcze odnieść się do Zooma poprzedniego. Padło tam pytanie jednego z uczestników, który powiedział coś takiego, że on jakby jak już wstaje, to odczuwa wdzięczność i dziękuje i tak robi wielokrotnie w ciągu dnia i czy to w ogóle jest normalne. I moja odpowiedź była następująca, że to oczywiście normalne nie jest, dlatego że bardzo mało osób tak robi, ale jest to bardzo wskazane, bardzo pomocne i super. I ja też tak staram się robić i wiele osób, takich jak Ula, też starają się tak robić. I dlatego, dlaczego? Dlatego, że staramy się kreować swoje życie w takiej formie czy w taki sposób, jaki chcielibyśmy, żeby do nas przychodziło. I nie zapominajmy, że wdzięczność jest uczuciem, które jest jakby najbliższe takiej prawdziwej, bezinteresownej miłości. A jak mówi Neale Donald Walsch w rozmowach z Bogiem, tak naprawdę są tylko dwie emocje istotne, czyli strach i miłość. I im bliżej miłości są nasze czyny, nasze myśli, nasze emocje, nasze wyobrażenia, tym lepszym staje się nasze życie i nasz świat. I na koniec zacytuję kolejny fragment z nauk na każdy dzień Rhondy Byrne. A brzmi on następująco i zacytowałem go również chyba, albo mówiłem o nim w czasie tego Zooma. Starożytna mądrość sprzed tysięcy lat niesie nam prawdę na temat wdzięczności. Wątek podziękowania przewija się przez wszystkie religie. Wszyscy mędrcy i zbawiciele świata podkreślali, jak użyteczna bywa wdzięczność. Najwięksi ludzie, jacy żyli na ziemi, wskazywali nam, jak powinniśmy okazywać wdzięczność, stając się żywymi przykładami takiego postępowania. Zapewne dlatego Einstein mówił dziękuję setki razy dziennie. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, YOLO, Tomek Kania.